To jestem ja. Nagranie pochodzi z początku roku 2022. Materiał ten został nagrany dokładnie 12 dni po tym, jak wystartował kanał Geomexa, czyli kanał, w którym poprzez zabawę wraz ze swoimi widzami chciałem nauczyć się geografii. Wówczas mój poziom umiejętności był naprawdę słaby. Jednak nie zniechęcało mnie to i poprzez różne formy i materiały starałem się dotrzeć do coraz to nowszych odbiorców, nie za bardzo przejmując się hejtem ani jakimiś negatywnymi opiniami. Jednak tak osobiście tamten odcinek dość mocno mną wstrząsnął i trochę zabrał pewności siebie. A był to naprawdę bardzo prosty materiał. Z mapy świata usunięto 20 losowych państw, a ja musiałem je zgadnąć. Jednak poszło mi to na tyle słabo, że zostałem dość mocno zrugany w komentarzach. Dlatego dziś czas na wielki rewanż. Ja nazywam się oczywiście Kamil Kozak i w dzisiejszym materiale m.in. zrobimy quiz, w którym brakuje 20 losowych państw na mapie świata. Ale zanim deser, zrobimy sobie kilka przystawek i zacznę od stolicy Ameryki Południowej, quiz na mapie. To powinno być niesamowicie proste. Pamiętajcie, że wszystkie quizy macie w opisie, zmierzcie się wraz ze mną. No to lecimy, mamy tylko 2 minuty, więc jest to bardzo mało czasu, ale postaram się może nawet skończyć w minutę. Więc Wenezuela stolicą jest oczywiście Caracas, w Kolumbii to jest Bogota, tutaj będzie Quito w Ekwadorze, w Peru Lima, w Boliwii są dwie stolice, La Paz oraz Sucre, ale pierwszą z nich jest La Paz, tu będzie Sucre. No i mamy Santiago, niesamowicie górzystą stolicę Chile, Buenos Aires, tutaj będzie oczywiście Montevideo, tutaj jest stolica Paragwaju, tutaj mamy Brazylię i teraz, żeby się nie pomylić, Georgetown i Paramaribo. To była Nie. Ojej, teraz żeby się nie walnąć tutaj jak frajer. Nie no, chyba to było Paramaribo. Tak, i Georgetown. Także bęk, mamy od razu zrobione na 100%. No ale nie czarujmy się, to było bardzo łatwe. Czas na bardzo interesujący quiz Wyspy według najbliższego państwa kontynentalnego. No to lecimy, moi drodzy, 4 minuty to jest sporo. Wielka Brytania i tutaj może być Irlandia. Jeżeli nie Irlandia, to raczej Francja jest najbliżej. Rzeczywiście Francja, Grenlandia, 770 km to dość sporo. Grenlandia należy do Danii, ale Dania to nie będzie. Do Kanady pewnie tam mają najbliżej. Tak jest. Tajwan to oczywiście Chiny. Singapur leży przy Malezji. Ceylon. Ceylon to jest oczywiście Sri Lanka, więc Indie pewnie muszą być. Oczywiście. Malta. Malta to pewnie Włochy będą. Islandia natomiast to... O! Norwegia? Norwegia. Bermudy. Bermudy leżą na Karaibach. To ta wysepka chyba należąca do Wielkiej Brytanii.
Bermudy. Kurczę, do Stanów? Do Stanów po prostu. Bahrajn to będzie nie Katar, tylko Arabia Saudyjska. Tak jest. Rodos to Grecja. Nie, bo to chwila. To jest wyspa grecka, ale ona Turcji najbliżej? Tak, Turcji. Falklandy Zachodnie to na południu Argentyna pewnie będzie. Trinidad i Tobago. Jezu, jak mnie to ostatnio prześladuje. Trinidad to też Stany? Nie, Meksyk być może. Belize? Albo Gwatemala. O kurde. Salwador też nie. O! Co tam jest najbliżej Trinidadu? O kurczę, no dobra, lećmy dalej. Cypr to oczywiście Turcja. Teneryfa, Teneryfa, Hiszpania, tylko że to nie będzie najbliżej Hiszpanii. To jest już przy Afryce, więc pewnie Maroko. Tak, Jamajka to Stany? Nie, Jamajka może znowu jakiś Belize, Meksyk albo Gwatemala. Jezu, ja mam z tymi państwami na Karaibach olbrzymie problemy. Nie wiem, nie mam pojęcia. Kuba to chyba już Stany. Nie. Ale to czekajcie, to mogło być wciąż... Ale nie, no są to państwa kontynentalne, więc no nie może to być tak. A, no to Kuba leży najbliżej. Właśnie chyba Meksyku, no. Honshu to jest Korea Południowa? Być może? Tak. Sokotra. Sokotra to też jest jakaś włoska wyspa? To może Filipiny. Ona może być bardziej w stronę Filipin, nie. No Madagaskar to będzie RPA. Republika Albo nie, Mozambik tam jest blisko. Tak, Mozambik. Attu to jest znowu jakaś Japonia? Nie, to może być Sokotra Japonia na przykład. Nie jest Japonia. Attu może Japonia? Nie, nie, też nie. Czyli został mi Trinidad, Jamajka, Sokotra i Attu. Trinidad, no to to jest to państwo na Karaibach. Co tam może być jeszcze blisko? Salwador jakiś? Nikaragua? Panama może? Nie, no Panama nie. Kostaryka? Kurde, nie wiem, czego jest blisko Trinidad. Jamajka ma 624 km. Przecież to nie jest jakaś Brazylia, no nie, no bo to w ogóle nie ta część. No kurczę bele, patrzcie, jakie to jest ciężkie. Ha, też nie Belize. 624 km to naprawdę dużo. Kurczę, słaby wynik. Sokotra, nie kojarzę tego. A tu to jest jakaś wyspa. Chyba japońska, więc Filipiny teoretycznie, Korea Północna może, albo nawet Rosja. O, nawet jeszcze Rosja tam jest bliżej, okej. No dobra, więc mamy Rosję. Sokotra. Sokotra czego by mogła być bliżej? No, w Indonezja może? Nie, no tutaj już zaczynam strzelać. Ciężki quiz.
Ale bardzo fajny, mega fajny nawet bym powiedział. Ale nie ośmieszajmy się dalej, sprawdźmy dobre odpowiedzi. Trinidad najbliżej Wenezueli. Kurczę, to było w sumie logiczne, no powinienem wiedzieć. Jamajka, Honduras, Nikaragua, czyli tutaj akurat nie wpisywałem. I Sokotra to Somalia, czyli ja w ogóle pomyliłem. Sokotra to jest coś innego. Jest to największa wyspa należąca do Jemenu. O, bardzo fajna ciekawostka, nie miałem o tym pojęcia. Państwa według jednej podpowiedzi. Czy możesz nazwać kraj, który odpowiada każdej podpowiedzi w tym quizie? Znowu 4 minuty. Jest znane w swoim języku jako Deutschland, no to Niemcy. Leży najbliżej obcasa buta Włoch, to też Malta. Nie? Francja? Nie, czekajcie. Leży najbliżej obcasa buta Włoch. Państwo, które... O Jezu, to może być jedno z tych... Kurde, jestem w szoku, myślałem, że Malta, to może być jakaś Albania. Turcja okupuje północną część tego wyspiarskiego państwa, Cypr leży pomiędzy Estonią a Litwą, Łotwa. 8,7 miliona osób mieszkających w tym 10-milionowym arabskim państwie to obcokrajowcy, to musi być Katar. Nie jest to Katar? Ojej, no to byłem wręcz pewny. W tym arabskim państwie i to nie Katar? No nie, to nie będzie jakiś Oman i Arabia, nie, Arabia ma o wiele więcej. Bahrajn może w takim razie. Dobra, to nie wiem. Jego stolica to Dakar, to oczywiście Senegal. Najmniejsze państwo w rogu Afryki? Etiopia? A Etiopia jest blisko rogu. Nie, to Somalia jest blisko rogu Afryki, ale to nie. To jakaś Gwinea? Bissau? Nie mam pojęcia. Z sukcesem oparło się sowieckiej inwazji w 1940 roku. A, to jest trudne. Przeżył największe rozlanie ropy naftowej w dziejach, spowodowane celowo. To nie jest chyba Wenezuela. O Jezus Maria, bardzo ciężki quiz. Prawie 25% światowych statków jest zarejestrowanych w tym państwie Ameryki. Stany, Kanada, nie no, to musi być jakiś... Nie no, na Kubie by nie było szans. Brazylia może w tym państwie Ameryki, bo nie jest powiedziane jakiej. Argentyna? Dobra, nie wiem. Jedyne państwo w Ameryce Południowej, które używa języka angielskiego jako swojego języka urzędowego. Gujana, Gujana, no. Małe państwo, które leży pomiędzy Ukrainą a Rumunią, Mołdawia. Dzieli swoją nazwę z jednym z wielkich jezior afrykańskich. Jedno z wielkich, Wiktoria jest jednym. Wielkie jezioro Afryki. Kurde, jak to? Nie, no właśnie, nie. Dobra, państwo w oceanii leży częściowo na atolu Bikini.
Afrykańskie państwo, lecz które jako ostatnie na świecie zdelegalizowało niewolnictwo, lecz o Jezu, to jest Mali? W Mauretanii jest też ich chyba dość dużo. Mauretania. Państwo w Afryce Południowo-Zachodniej znane z wydm. Afryce Południowo-Zachodniej? To Namibia jest chociażby. Małe państwo, które graniczy z Burundi na południu. Ojej, ciężko będzie sobie przypomnieć. Leży w nim Gangkhar Puensum, najwyższa niezdobyta góra na świecie. No to może Chiny jak te wysokie góry. Nepal to raczej nie. Gangkhar to brzmi w ogóle jak jakaś Kambodża, ale no to nie jest Kambodża. Chyba że Indie. O, to mogło być Indie w sumie. Nie. Jego nazwa w języku portugalskim oznacza Góra Lwicy. Góry Lwicy. Państwo trzeciego świata miało najgorsze... Haiti? Nie. Co tam państwa? Burundi miało tragiczne, też nie Burundi. Bardzo ciężki quiz, tak szczerze, niesamowicie słabo mi idzie. Już mam w ogóle 20 sekund, widzicie to widzicie. 8,7, jak to nie jest Katar? No byłem tak pewny, chyba że przez Q, no nie. Jakie tam? No Iran, Irak, no nie może być to. Najmniejsze państwo w rogu Afryki. Co tam jest? Sowieckiej inwazji, to powinno być proste. Finlandia, Finlandia, no tak, biała śmierć ten gość przecież. Prawie 20, 10 na 20, wynik tragiczny, ale no też trochę czas tutaj niestety zadziałał, ale Zjednoczone Emiraty Arabskie, no dobra, jakbym miał więcej czasu, to bym to wpisał. Djibouti, ciężkie. Kuwejt przeżył największe rozlanie ropy naftowej, nie słyszałem o tym. Panama, okej, no to jakbym strzelał, to bym trafił. Wielkie Jeziora Afryki to Malawi ma taką, dzieli nazwę, okej. Państwo w Oceanii, Wyspy Marshalla, Ruanda graniczy z Burundi, no to nie pamiętałem. Butan ma tą górę, no to było oczywiste, Nepal i obok jest Butan, mogłem tak strzelać, no szkoda, że nie strzeliłem. Sierra Leone, tego bym nie wiedział i Republika Środkowoafrykańska, też naprawdę ciężkie, ale tą Mauretanię chociaż wiedziałem, ale szczerze ten quiz bardzo ciężki, średni wynik to 7. No i czas na finałowego bossa dzisiejszego materiału, mapa świata bez 20 losowo usuniętych państw. Gotowy jak nigdy. Co ważne, ta mapa z każdym odświeżeniem zawiera inne usunięte państwa, także żeby nie było oszukaństwa, klikam parę razy i takie coś wylosowało. I tak, moi drodzy, lecimy. 3 minuty 30 sekund. Tutaj od razu widzę, że brak Białorusi oraz, no, Białoruś wpisuj, Ukrainy. Nie ma również Szwecji, brakuje Belgii, brakuje Włoszech. Malta tutaj jest, ale nie ma Chorwacji. Czy tutaj jeszcze jakiegoś państwa brakuje w Europie? Malta jest, dobra.
Chyba w Europie byśmy mieli wszystko, jak tak patrzę. A nie ma Libii od razu na... A nie, nie Libii? A nie, sorry, jest Libia, Jezu, tutaj przez to nie widziałem niestety. Nie ma trochę Afryki, okej, w Stanach, Stany są. Tutaj chyba też wszystko jest. Ameryka Południowa prawie cała oprócz Gujany nie Gujany, tylko Surinam. I znowu bym się pomylił, a leży obok. No dobra, w Afryce nie ma dość dużej ilości państw. Tutaj też jest lipa, brakuje tego, Pakistanu. Oczywiście. I tutaj jeszcze, o Jezu, tu nie pamiętam nigdy, Turkmenistan albo Tadżykistan. Tak, Tadżykistanu, okej. Tutaj jest chyba wszystko, no ale lećmy. Afryka. Afryka jest najcięższa, na pewno nie ma Kongo. Dwóch nawet, ani Demokratycznej Republiki, ani... A nie. To co tutaj zaliczyło? Kongo? No nie było dwóch Kongo, tak, dobra. Patrzcie, jaki tutaj dubelek. I tutaj tak, wyżej jest RPA nie ma. Tu jest Namibia, Botswana, Mozambik, Zimbabwe i wyżej było... Kurde, jak to państwo się nazywa? No kurczę, dobra, zaraz. Tu na pewno nie ma Togo. Nie, Togo to było to. To była Sierra Leone? Tak, tylko tutaj. <laughs> Za szybko zmieniłem. To była nie Gwinea, chociaż nie, Gwinea Bissau. Nie, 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 Gwinea Bissau było chyba tutaj. Chwila, chwila, ja to kojarzę. Tu jest Ghana, tu jest to Togo, tu jest, jak to państwo się nazywa i to wyżej. No kurczę, ale dobra, to czekajcie. 3 na razie z Afryki nie mam, a coś z Azji jeszcze brakuje? Czy tutaj Azja wyjątkowo jest cała? Huh. Chyba nic nie zabrali z tej Azji, jak tak widzę. Malediwy też chyba tutaj są zaznaczone, są. Tutaj też są wyspy Świętego Tomasza i Książęca. Kurde, ten czas mnie deprymuje, jak ja nienawidzę robić czegoś na czas. Somalia jest tutaj. Tak, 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 jest Somalia. Jeszcze chciałem się upewnić. Kurczę, jak to się nazywa, no? To było... To państwo. Burkina Faso, wiem, tak, to było Burkina Faso. I to, nie Sierra Leone. Co było obok Togo i Nigerii? No kurde, ja wiem, co to za państwo. Pamiętam je z GeoGuessera, że kiedyś nawet miałem granicę Nigerii i Togo pisałem, to nie było Togo. No kurde, jak się to państwo nazywa? I to też wstyd. Jak ja tego państwa nie pamiętam? Co było wyżej od tych państw? Kurde, i czas się kończy. I coś jeszcze, czego nie widzę. Tu nie mam dwóch z Afryki. Jeszcze czegoś brakuje. Kurde, nie wiem, czy nie zrobić sobie jeszcze raz bez czasu, bo jednak czas zabiera dużo takiej pewności siebie. No, za dużo, jak leci ten czas, to człowiek się stresuje. Słaby wynik, ale A, Papua Nowa Gwinea. Tego nie było. I Sri Lanki nie widziałem. Oj, no to bym wiedział. Tak samo nie wpisałem Mjanmy, czy też Birmy. Ale tego, Bangladeszu, tu jest Birma. Kurde bele, jak to się nazywało? Benin! Benin był. O, Gwinei Równikowej nie widziałem, a to Zambia. Oczywiście, że Zambia. Kurde, to nie widziałem Papui Nowej Gwinei. Te trzy powinienem jeszcze wiedzieć i nie byłby taki zły wynik. Ale tutaj czas zagrał na nie moją na korzyść. Ostatni raz. Wynik 14 dla mnie jest słaby. Wiem, że jest o wiele lepszy niż średni, ale mnie to nie zadowala. Teraz, widzowie, zrobimy sobie to absolutnie bez czasu, tak żeby była jak największa szansa, ponieważ ja pod wpływem czasu też źle działam. Dobra, znowu. Raz, dwa, trzy, cztery. Dajmy radę, dajmy radę. Dajmy na to, że aż 4 razy. O Jezu, ale jak na złość całą Afrykę mi tutaj wycięło. Chociaż to może nie być złe, bo już teraz wiem, że tutaj brakuje Zambii, brakuje znowu Kongo, brakuje tutaj, ojej, Gwinei na pewno, tylko że nie tutaj, a tutaj. I tutaj oprócz tego nie ma znowu tego państwa, Benin. Jezu, ten Benin się nie odczepi. Mauretania. Mauretania tutaj musi być. Okej, co my... Aj, miałem wyłączyć czas, patrzcie, zapomniałbym. To jest oczywiście nie Namibia, tylko to. Kongo pisałem, przy Kongo była... A znowu nie ma Gwinei Równikowej? Tak, znowu, patrzcie, po raz kolejny to samo. Znowu Gwinei brakowało. To jest to, nie Etiopia. No, kurde, co na północ od Namibii? To była też chyba francuska kolonia, jak to się nazywało? No kurczę bele, znowu zapomnę, dobra. Na pewno tutaj nie ma Francji, nie ma Wielkiej Brytanii, nie ma Litwy, widzę. Nie ma tutaj jeszcze Bułgarii. Tak, Libia jest tutaj. O, znowu Bangladeszu nie ma? Patrzcie, no hit, dużo się powtarza, jestem w szoku. Papua Nowa Gwinea jest, nie ma tutaj Australii, dopiero teraz się zczaiłem. Ameryka Północna chyba jest, tutaj nie ma... Co tu jest? Wenezuela, Gujana i ten. No, jak to państwo? Tutaj nie ma tego. Wenezuela, nie Gurina, a Gujana, Jezu, Gujana, oczywiście. Tutaj chyba jest wszystko, o dziwo. A czekajcie, Haiti jest? No, Haiti nie ma. Ładnie, teraz cieszę się, że znalazłem, bo to nie było takie proste. I Chile nie ma, Jezu, dopiero teraz się szczaiłem, że tutaj jakiegoś połączenia brakuje. Dobrze, czy tutaj w Azji coś? Tu nie. Tu chyba jest wszystko.
Tu też jest Tajwan, Sri Lanka, Malediwy były zaznaczone, były. Wyspy tu są, już mam wynik lepszy, ale staram się zlokalizować państwa. Oczywiście jest ta Afryka. To, Angola to chyba była. Tak, Angola, brawo. Dobra, pamiętałem. I tutaj, tu jest Ghana, tu jest Gwinea. Co tutaj? To nie była Gwinea Środkowoafrykańska. Nie, nie, nie. Tu było coś innego. To państwo będzie... Chociaż Djibouti? Nie. Nie, nie, nie. To będzie już ciężkie państwo do przypomnienia sobie dla mnie. Ale tutaj czegoś jeszcze brakuje. Chwila, no tutaj jest to jedno z Afryki. I czego jeszcze nie mam? Nie mam jednego z Afryki. A, tutaj Eswatini nie ma, dawnej Swazi. Dobra, bęk. Wynik 17. I boję się, że tutaj brakuje czegoś. Jakiejś małej wyspy. Tutaj Dominika jest, Kuba jest, Jamajka jest też. A, czego tu jeszcze może nie być? Papua jest, pewnie jakieś tutaj wyspy brakuje, nie? Bo tutaj małe państwa nie są uwzględnione, ale państwa wyspiarskie oznaczone niebieskimi kółkami mogą się pojawić. Okej, czyli te wszystkie wyspy Marshalla, Fidżi może być, wyspy Salomona tam są, Kiribati, Palau, Vanuatu. No nie, bo to jest takie strzelanie, nie lubię czegoś takiego. No dobra, nie będę tu zbytnio przedłużał. Tego afrykańskiego sobie nie przypomnę, ale bardzo irytuje mnie to, że nie mogę znaleźć jakichś jeszcze dwóch państw, oprócz tego, które tutaj powinny się znaleźć, bo to nie wynika z mojej niewiedzy, ale z tego, że nie mogę zlokalizować tego państwa. Jest Islandia. Tutaj w Europie wszystko jest. No patrzę tą Europę, bo tutaj byłby największy wstyd, gdybym o czymś zapomniał. No nie, no tutaj wszystko jakby było. No jest tutaj wszystko. Raczej to nie o Europę chodzi. Prawdopodobnie, no nie wiem, jakieś wyspy Świętego Tomasza i Książęca. No nie, no Saint Kitts i Nevis, gdyby coś takiego, ale to pewnie są jako te małe, których nie powinno być. Boję się, że tutaj w oceanii czegoś nie widzę, a to może być całkiem prawdopodobne. No dobra, poddaję się. Tej Afryki nie wiem, a tutaj jakiś Bahrajn. Katar jest. No nie wiem, co by tutaj mogło nie być. Kuwejt? Nie, no też jest. No dobra, nie wiem. Kurczę, szkoda, bo nie mogę dwóch zlokalizować. No ale sprawdźmy. Poddaję się, widzowie. 17 i tak niezły wynik. Co? Nie, no nie gadaj, że nie widziałem, że nie ma Malezji. No nie gadaj. Boże, nie widziałem, że nie ma Malezji. Ale wstyd. I o czym jeszcze zapomniałem? Irak. Tutaj nie widziałem. A to co to było? Liberia. O, to nie wiedziałem, że to jest Liberia. Nie, no ale ta Malezja to aż wstyd. Irak to samo. Kurde, a taka ładna gra. Ale myślę, że wstydu już nie ma.